Dzisiejsze święto kieruje nasze oczy i serca do Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach. W obliczu trwającej epidemii, z niepokojem, ale jednocześnie z tym większą nadzieją powtarzamy słowa: Jezu, ufam Tobie. Modlimy się za chorych, za tych, którzy ich leczą i im pomagają, za zmarłych i za tych, którzy ich opłakują. W końcu za nas wszystkich, aby Bóg w swoim miłosierdziu ocalił nas od zła. W tych wszystkich intencjach będziemy się modlić podczas nabożeństwa z koronką do Miłosierdzia Bożego dziś o godzinie 18. Zgodnie z zarządzeniami w naszym kościele we mszach świętych w niedzielę i w dni powszednie nadal może uczestniczyć nie więcej niż 80 osób jednocześnie. Prosimy również, aby w dalszym ciągu zachować wszelkie zasady sanitarne. Zapraszamy także do uczestnictwa w mszach świętych w naszym kościele poprzez transmisję internetową. Dzisiaj zespół charytatywny zbiera ofiary na działającą przy naszej parafii kuchnię świętej Jadwigi dla ubogich. Bóg zapłać za każdy dar serca. Natomiast w przyszłą niedzielę przypada trzecia niedziela miesiąca. Składka na tacę będzie kolejną składką inwestycyjną. Liceum Ogólnokształcące Zakonu Pijarów w Krakowie zaprasza na wirtualny dzień otwarty w najbliższą sobotę, to jest 17 kwietnia. Więcej informacji na stronach internetowych szkoły. W przyszłą niedzielę wolontariusze Hospicjum Świętego Łazarza będą zbierać przy naszym kościele dobrowolne datki w ramach corocznej akcji Pola Nadziei. Prosimy o wsparcie osób nieuleczalnie chorych w miarę własnych możliwości. Wprawdzie kończymy dzisiaj oktawę wielkanocną, ale nadal życzymy sobie, aby wielkanocna nadzieja nie słabła, lecz była światłem w trudnym czasie pandemii. W dniu Święta Miłosierdzia, które zostawił nam święty Jan Paweł II, prośmy, aby Jezus zmartwychwstały ocalił nas, naszą parafię i cały ten świat od śmierci i zła. Oby ta trudna próba przyniosła każdemu z nas umocnienie wierze, nadziei i miłości jako owoc trwałego nawrócenia. Jezu miłosierny, ufam Tobie. Alleluja. I prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie, to znaczy 2 tygodni, odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Zofia Woźniak, Stanisława Dziża, Karolina Śliwa, Jadwiga Jóźwiak, Andrzej Kuźmiński, Maria Pawełek oraz Bolesław Dereń. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.